Witam koleżanki, kolegów. Filmek numer czterdzieści dziewięć. Przedstawiam wam piękne gołąbki z Niemiec. Tu mamy, tu mamy jednego. Potem mamy drugiego. To są silnej, mocnej budowy gołąbeczki. To są dwa tysiące dwudziesty dwa, e, dwudziesty trzeci rocznik. Zobaczcie, budowa, wszystko. No laleczki gołębie. To są opale standardne. Przepięknej budowy, mocne, piękne gołębie. Zobaczcie, jakie to mocne. Tych gołębi jest dwadzieścia. Ktoś jest zainteresowany, niedrogo odstąpię. Naprawdę przepiękne gołębie. E, tu jedno, jedna pani zamówiła też sobie taką piękną parę pod choinkę dla, dla swoich dzieci. Naprawdę warto takie gołąbki sobie kupić do hodowli. Ktoś lub, lubuje się w takich pięknych gołębiach. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Robert Henkel, Polska. Naprawdę piękne gołąbki, tych gołębi tak będę jeszcze pokazywał. Mocne, silnej budowy. Naprawdę piękne gołębie są. Zapraszam wszystkich. Naprawdę polecam.